No i witam was w kolejnym odcinku. Po, po dłuższej przerwie. Mamy dziś jedenastego, jedenastego kwietnia. Jak widzicie, nalewamy wodę do opryskiwacza. Ja jeszcze sobie podepnę tutaj resztę, resztę przewodów. No i będziemy wykonywać zabieg grzybowy. Zabieg grzybowy w rzepaku oraz regulację. No i plus jakiś tam mikro. I tak zabieg już powinien być wykonany z tydzień temu. Jak widzicie, nalewamy wodę z kranu. Zazwyczaj to nalewamy ze studni głębinowej. Ale jeszcze w tym roku nie jest uruchomiona, tam brakuje filtrów. Na zimę zawsze zdejmujemy, żeby nie rozsadziło. Studnia zazwyczaj aby służy do nawadniania malin. No i co, ostatni raz musimy nalać sobie z kranu. Ktoś pytał w filmie, jak mam tam zamontowano skrzyneczkę w szybaku. Tak to wygląda, jest uspawana taka ramka. I tu mam mocowania pod, pod kabinę. Jest przykręcona. Nie wyjmę skrzynki, bo jest, bo jest przykręcona, nie pokażę wam lepiej. Tak to wygląda. A jeszcze mam takie pytanie co do lamp tych takich niebieskich, co do opryskiwacza zazwyczaj właśnie za, zakładają. Bo chcemy sobie kupić i, i jakie wy polecacie. Myślałem, myślałem na tych właśnie dwóch aby halogenach, nie, nie chcę pod całą belkę tych pojedynczych. Celowaliśmy bardziej właśnie w te takie dwa halogeny, tam chyba widziałem Skrampa są. Ja, napiszcie, jakie wy polecacie. Dobra, woda się nalewa. Ja idę sobie jeszcze zmienię olej w samochodzie. sześćdziesiątka mini. Jak Adrian robi potwora ze swojej sześćdziesiątki z tymi nowymi oponami, kołami. No tutaj jest mini, jest zwężona po prostu do malin. Nawet nie wiem, jak nie mam przy sobie metrówki, żeby zmierzyć, zmierzyć jaki ma rozstaw. No ale jak widzicie, jest, jest wąska. Ktoś też pytał o dolny system otwierania, jak mam wykonany w przyczepie, jak to mam zrobione. Tak to wygląda. Te uszy mam kupione w Zycharze, w sklepie. Tak to wygląda.
Mhm. To mam wykonane, to jest pręt cały. Kupiliśmy rurkę, aleśmy wymienili to na, na pręt właśnie pełny. Tu mam zrobione smarowanie. Tu mam jeszcze spawaną taką winklówkę dwa na dwa. Tu jest wklejona, o, jak widzicie, uszczelka do okien. No i tak to wygląda. Jeszcze wam z tyłu pokażę. Tylna sprawa to wygląda tak. Widzicie? No i to nam otwiera cały, cały dolną, tylną burtę. Burta jest tylna, nie jest dzielona. Tylna burta jest właśnie w całości. No i muszę jeszcze otwierać te zamki. Nie dzieliliśmy jej, bo, bo to nie ma potrzeby. No i tak to wygląda. Jak kiedyś będzie wyprowadzona na dworze, to lepiej wam ją przedstawię, jak jest cała wykonana. Jak ktoś nie wie, to przyczepyśmy robili sami. Jest to brandyska. W dowodzie ona ma ładowność o właśnie dziewięć ton. My na nią sypiemy około... Teraz wchodzi około dwanaście, ponad dwanaście ton pszenicy, jakście widzieli na skupie. Kiedyś jak będzie wyprowadzona na dwór, to wam pokażę całą prezentację jej. No to nic, ja się biorę za zmianę oleju, jeszcze coś wam nagram i jedziemy pryskać.
No i wlewamy opryski. Zostało mi tylko do wlania o bor, toprex, zamiennik, zamiennik i cyper kill max. Mam już, yy, mam już wlane Stablix P H, yy, siarczan magnezu. Siarczan magnezu mam wsypane. Mam wsypane pięćdziesiąt kilo na opryskiwacz, to nam daje gdzieś osiem i dwa, osiem przecinek dwie dziesiąte kilograma siarczanu na hektar. Yy, dwanaście kilo doktor Green rzepak. Ponoć doktor Green nie podnosi P H wody. Dajemy po kilogramie doktor Green Quality, fosfor, potas, pięćdziesiąt procent fosforu, trzydzieści cztery procent potasu. Dobra, to to po kilogramie. Do tego mam wlane, e, po piętnaście litry R S M-u trzydziestki dwójki. No, no i dobra, to wlewamy bor. Taką dokładną listę środków i, i dawek to dodam w opisie filmu. No i w końcu pryskamy. Mamy godzinę siedemnasta pięćdziesiąt. Przestało trochę wiać, no. Wieje dalej, ale, ale na pewno mniej jak w południe. Co do końcówek, ta kropla, powiem wam, że bardzo ładnie siada. Na roślinach nie znosi jej. Co do rzepaku, to tak jakby właśnie ostatni dzwonek na, na zabieg. Tydzień temu, tydzień temu, yy, dziesięć dni temu było takie okienko pogodowe, że można było to wtedy pryskać, to chyba był piątek, sobota, tak było około piętnastu stopni. Ale od niedzieli, od poniedzi-, niedziela, poniedziałek już nadawali w nocy minus dwa stopnie, minus trzy. Coś koło środy, czwartku to nawet dwa dni to było po minus pięć stopni u nas w nocy.
No a później to święta. Rzepak głównie chronimy przed suchą zgnilizną, szarą pleśnią. No i w, w późniejszym czasie przed czernią krzyżową. Co do, co do robaków, co do szkodników, będziemy na, na kolejnym kawałku. Tam mam naczynko. Pójdziemy, zobaczymy, czy coś jest. Wczoraj jak chodziłem w niedzielę, yy, co ja mówię, w poniedziałek, lany poniedziałek, widziałem i chowacza, widziałem i, i, i się pojawiała, pojawiał się i słodyczek rzepakowy. Dodajemy tutaj cypermetrynę, cyper kill max, aby zwalczyć to, co jest. To, co jest na liściach, niech to spadnie, a jak będzie nalot, to planujemy koło piątku, soboty, jak, no oczywiście jak będzie nalot, yy, planujemy czymś mocniejszym tutaj właśnie prysnąć. Czy to będzie Inazuma, czy to będzie ten nowy środek z Bayer. Już nawet zapomniałem, jak on się nazywa. Na pewno wiecie, o co chodzi. Nic, widzimy się na innym kawałku. Zobaczymy, jak właśnie i w naczynku, i co i jak. Jesteśmy na drugim kawałku. Odmiana Tom z Agroloku, nowość. No i co? Petarda ładnie wygląda. No jak widzicie, zabieg spóźniony z regulacją, no ale taka... O, mamy chowacza. Nie wiem, kamera go nie, nie uchwyci, o. Tutaj mamy no trzydzieści, trzydzieści centymetrów pąk. No zabieg spóźniony, nie, nie to, że nie, nie mówię, że nie. Ale co zrobić, jak takie warunki. Wody powiem wam, że nie brakuje. Mamy już praktycznie połowę, połowę kwietnia, mamy jedenastego kwietnia. Yy, no to w sumie do końca kwietnia mamy opadów wystarczająco. I jeszcze powiem wam, że nadają cały czas jakieś opady. No maj będzie na pewno decydującym miesiącem co do właśnie opadów. Idę do odcinka, zobaczę, jak to wygląda. Wczoraj napełni-, wymieniłem wodę.
Co tu? Sporo widzę. Czekajcie, odłożę kamerę. Może uda mi się zdjąć. Sporo widzę słodyszków. O, słodyszek. Kamera tego nie wyostrzy, ale nic, będziemy obserwować dalej co ze szkodnikami. No i tak jak mówię, pod koniec tygodnia mamy dzisiaj wtorek. Dobrze, jak, do, jak, jak się nie mylę. I pod koniec tygodnia jak coś, to będziemy coś pryskać. Co wam tu jeszcze powiedzieć? Nie to, że wszystkie rośliny takie są wyrośnięte, jak te co pokazywałem. Są i mniejsze rośliny takie po dwadzieścia piętnaście centymetrów. To wręcz prawie że idealne. Dlatego tutaj właśnie dajemy Toprex. Nic, dogram wam na drugim polu. Brat już jedzie. Yy, tutaj mamy odmianę, jak się nie mylę, hu, hu, hu. To jest hybryda Absolut? Chyba tak, Absolut, jak się, jak, jak dobrze pamiętam. Co do środków, którymi, co do mieszaniny, tu sobie nawet przygotowałem ściągawkę, żebym sobie nic nie zapomniał, jak wam będę pokazywał. No co, zupa. Jednym słowem zupa. Stablix P H oczywiście. P H trochę uregulować tej wody. R S M trzydzieści dwa to jest piętnaście litrów na hektar. R S M też jest świetnym właśnie adiuwantem. No i trochę właśnie dodać to właśnie przez liść tego azotu. Siarczan magnezu to jest osiem dwadzieścia kilograma na hektar. Doktor Green rzepak dwa kilo na hektar. Doktor Green Quality, tak jak dobrze mówię, to jest po kilogramie na hektar.
Yy, dlatego quality, bo to jest potasowo-fosforowy. Nie brałem tego doktor Greena Start, czy tam Engine, coś takiego, z azotem, no bo dodaję po prostu R S M-u zamiast tego, a mam potas i fosfor. Boru daję chyba tam zero przecinek siedem, tak jak mi zostało z magazynu. No i Toprex, tak jak mówiłem, pół litra na hektar. Nie daję tej niższej dawki zero przecinek trzydzieści pięć, jak to teraz rekomendują. Daję starą dawkę pół litra na hektar. No i cyper kill max, cypermetryna, zwalczyć to co jest. Nalotów jeszcze nie ma, no ale myślę, że za około ile? No dwa trzy tygodnie, no i na polach będzie żółto. Rzepak będzie kwitł. Co wam tu jeszcze powiedzieć? No wczoraj jakiś tam taki deszczyk, taki nagły, nagła taka ulewa spadła. Z jednej strony to i dobrze, spłukała ten wosk z liści. Dzisiaj się ładnie preparat wchłonie. Nic. To chyba wszystko w tym odcinku, w tym vlogu. Taki trochę z wymiany oleju, trochę spryskania. Mamy, mieliśmy jeszcze pryskać pszenicę od chwastu, około dwóch hektarów. Nie wiem, czy to dzisiaj opryskamy, czy, czy sobie tylko nalejemy wodę i jutro po pracy jak wrócimy, to się pryśnie. Jeszcze nie wiemy, ile nam to z rzepakiem zejdzie. No i na pewno jak będziemy coś pryskać właśnie w pszenicy, to, to na pewno wam coś nagram. Pokażę, jak to wygląda. No i co? Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. To jest konieczne. Trzymajcie się. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć.